Chrześcijanie, katolicy powinni czytać Pismo Święte. Ale to jest takie bajdurzenie, wiecie? To jest takie bajdurzenie, bo my przez wiele wieków właśnie w Kościele katolickim z powodu reformacji 1517 roku, kiedy Luter wystąpił i później była taka wrzawa z kolei Pisma Świętego, że nie można sobie go tak bezpośrednio czytać, każdy sobie tam gdzieś czyta go, to wyszło tak, że nawet w Kościele był taki czas, kiedy zakazano swoim wiernym czytać Pisma Świętego. Był taki czas. To nie było podyktowane jakimś brakiem szacunku do chrześcijan, ale było podyktowane taką mądrością i roztropnością, żeby nie zapędzić się za daleko. Bo bracia protestanci zapędzili się trochę daleko. No i tak co który sobie przeczytał, to Kościół powstawał nowy. A w Kościele katolickim był ten urząd nauczycielski, Ojciec Święty wraz z kolegium biskupów i troszkę to inaczej wyglądało. Ale teraz mamy taki czas po Soborze Watykańskim II, czyli 50 lat, ponad 50 lat po Soborze Watykańskim II, że <clears throat> przyszedł czas, że ogromnie się zachęca do tego, żeby chrześcijanie, żeby katolicy w swoich domach czytali Słowo Boże. No i czasem gdzieś tam się mówi, czytajcie Pismo Święte w domu, czytajcie, zachęca się i tak dalej. Ale ja tak z realnego życia spojrzawszy, patrzę i widzę, jak bardzo mało ludzi kocha Słowo Boże. Nie dlatego może nie czytają, że nie wiem, że nie lubią tego Słowa Bożego, ale może dlatego, że nie mają takiej praktycznej zachęty, żeby wziąć to Słowo Boże i się nim opiekować tak jak Maryja. Nosić go w swoim sercu, tak jak w Adwencie nosiła Maryja dziecko swoje, Jezusa. I ja chciałbym z wami dzisiaj przeprowadzić taką medytację Słowa Bożego, medytację Słowa Bożego i pokazać wam z jednej strony tej karteczki jest Słowo Boże, czyli Ewangelia, która będzie w przyszłą niedzielę. Czyli macie gotową Ewangelię już, sobie ją nawet przeczytacie, pomyślicie sobie nad nią i tak dalej. A z drugiej strony napisaliśmy wam takie z księdzem Jurkiem, dzisiaj drukowaliśmy ładnie, ślicznie z księdzem proboszczem, jak czytać na co dzień Słowo Boże. Poszczególne kroki. I teraz spróbujmy sobie te kroki po prostu zastosować. Ja będę po kolei te kroki robił, a wy będziecie po kolei, każdy sam na razie, jakby w tym Słowie Bożym się zanurzał.
Pierwszy krok. Znajdź 20 minut czasu i miejsce, gdzie nikt nie będzie ci przeszkadzał. Myślę, że to jest ten moment, nie? Znalazłaś, znalazłeś 20 minut na to, żeby tu przyjść. Nie będzie ci nikt nie przeszkadzał. No, może niektórym <laughs> troszeczkę będzie przeszkadzało dzieciątko, ale to się damy sobie radę. Nie? Czyli pierwszy krok już zrobiliśmy, tak? Tak? No to musimy się nagrodzić za ten pierwszy krok, słuchajcie. Absolutnie dla was brawo. Bo wielu jest takich, którzy zostało w domu. Oni nie zrobili pierwszego kroku. A pierwszy krok trzeba zrobić. Ale idźmy do drugiego kroku. Usiądź. No to już macie. Część drugiego kroku. I poproś Ducha Świętego, żeby towarzyszył ci przy spotkaniu ze Słowem Bożym Jezusem, z osobą. I dlatego teraz na siedząco, już nie wstajemy, nie robimy rumoru. Ja zapalę tylko tą świecę, która jest na środku i ona dzisiaj, choć ona normalnie na roratach symbolizuje Maryję czekającą, ale dzisiaj będzie ona symbolizowała obecnego Jezusa i Ducha Świętego. Jak zapalę ją, albo może proboszcza poproszę, żeby zapalił ją ładnie. Chodź proboszcz, ładnie zapal ją, tam jest ten. I jak powie proboszcz, pokaże na tą zapaloną świecę, powie światło Chrystusa, to wszyscy odpowiemy: Bogu niech będą dzięki. Tak normalnie powinno się stawać, ale my, żeby już nie robić szumu, to tak na spokojnie.
Światło Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Trzeba zrobić znak Krzyża Świętego. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.
Poproś teraz Ducha Świętego, zamknij sobie oczy. Nie patrz, że twoja sąsiadka jest tutaj. Zamknij sobie oczy i poproś Ducha Świętego. Tak po prostu w swoim sercu, jako osobę, by On teraz był z tobą przy tym Słowie Bożym, które będziesz czytać. Żeby On z tobą teraz był. Poproś. Duchu Święty, przyjdź. Namaść moje serce. Żeby to serce było takie na Ciebie wrażliwe. Przyjdź, Duchu Święty. Poproś, rozmawiaj z Duchem Świętym teraz. Zaproś Go do swojego serca. A teraz proszę Was bardzo, żebyśmy zrobili trzeci krok. Mamy z tyłu, na drugiej części, na drugiej stronie właśnie tą Ewangelię, która jest na tą niedzielę. Teraz bardzo bym Was prosił, żeby mieć ten tekst przy sobie. Ja przeczytam ten tekst cały, a to z tego rodzaju, że może ktoś nie widzieć tego tekstu w całości. I pierwszy raz go przeczytam. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się za sprawą Ducha Świętego brzemienną. Starajcie się patrzeć na tekst, mieć go przed sobą. Mąż jej Józef, który był człowiekiem prawym, nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, Albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo Pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Teraz jest cisza na to, żebyś sam sobie przeczytał ten tekst. Przeczytaj go sobie sam. Jeśli już przeczytałeś ten tekst, może nie dokończyłeś, to pierwsze czytanie polega na tym, żebyś sobie wyobraził całą sytuację. Zamknij sobie oczy. Zobacz zmartwionego Jezusa, Józefa. Józefa, który człowiek niezwykłej prawości.
Nie wie, o co chodzi. Zna Maryję. Ta kobieta była dla całego jego życia niezwykłym przykładem piękna, czystości, świeżości, jak lilijka czyściutka, piękna. Ale on widzi, że ona jest w stanie błogosławionym i nie rozumie tej sytuacji. To jest coś, co przewyższa jego myślenie. Przecież jest realistą, jest człowiekiem rozsądnym i wie, że przecież dzieci nie biorą się od tak. Chce ją potajemnie oddalić, dlatego że nie chce jej zniesławić. To jest trudna sytuacja dla Józefa. Bardzo trudna. A teraz spróbuj wyobrazić siebie, kiedy drugi raz czytamy Słowo Boże, tą samą Ewangelię, jak będziesz sobie to praktykował w swoim domu, to za pierwszym razem chodzi o to, żeby tylko wejść w to. Wejść, poglądać tę sytuację jakby z zewnątrz. Gdzie jestem, co widzę. Ale kiedy raz drugi czytasz już tą Ewangelię, to musisz poczuć te emocje, które są związane z Józefem. Wyobrazić sobie tą niepewność Józefa, jego serca, a z drugiej strony jakąś niepewność Maryi. Ona też jest niepewna. Niepewna nie jest Ducha Świętego, który w niej zamieszkał i utworzył Jezusa. Ale niepewna jest tego, co jej mąż zrobi z nią. Może wyobrażasz sobie z własnego życia sytuację, kiedy tak niepewne sytuacje z twojego życia. Przywołaj sobie te emocje. Przywołaj sobie emocje, które towarzyszyły twojemu małżeństwu, twojej rodzinie. Trudne, niepewne, niewyjaśnione sytuacje.
Może zaproś teraz Jezusa. Może zaproś teraz Ducha Świętego do tych starych, niepewnych rzeczy, które ciągle są niewyjaśnione w twoim życiu. Ciągle nie ma w nim jakby światła Ducha Świętego. Są niedogadane te stare rzeczy. Porozmawiaj o tym ze świętym Józefem. Porozmawiaj o tym z Maryją. Porozmawiaj. Może trzeba ją znowu zaprosić, Maryję, do tych spraw? To zaproś ją do tych starych sytuacji niewyjaśnionych, żeby ona mogła, wspomogła Ciebie, żeby powyjaśnić te stare sprawy, wydarzenia. A może potrzeba świętego Józefa poprosić, żeby mieć taką samą wiarę i nadzieję, jaką on miał. Może trzeba wziąć od niego tą siłę, tą moc. Poproś go. Święty Józefie, nie wiem, jak to wyjaśnić. Te moje osobiste niepewności.
Kiedy sam w ciszy będziesz czytał Ewangelię, to trzeci raz, kiedy się tę Ewangelię czyta, to wtedy już się tylko czyta, wiesz, w ten sposób, że się patrzy oczami na ten tekst. I czasem gdzieś jest jakiś moment, który zatrzyma cię. Jakieś słowo, bardzo proste. Po zaślubinach Maryi. Jeśli to słowo, jeśli Duch Boży zatrzyma cię na tym słowie po raz trzeci, to zatrzymaj się. I chwilę pomyśl nad tym, albo po prostu pobądź przy tym słowie. A może będzie to słowo wpierw nim zamieszkali razem. Może Duch Święty wtedy pomyśli sobie, jak to było z tobą. Czy przed ślubem mieszkałeś ze swoim chłopakiem razem? Czy twoje dzieci mieszkają razem przed ślubem teraz? Bo jest taki świat. A może będą to słowa znalazłam się brzemienna. Pomyśl sobie, Boże, a co było ze mną, kiedy ja byłam przy nadziei? Jak ja się wtedy zachowywałam? Jak się zachowywał mój mąż? Jak się zachowywały dzieci? A może jak chłopcy dowiedzieli się o tym, że mają braciszka albo siostrzyczkę będą mieli, jak się wtedy zachowywali? Czy byli zadowoleni? A może sobie nie przypominają tego tekstu, tego wydarzenia? A może chciałeś potajemnie oddalić kogoś ze swojego życia? Patrz, ile Duch Święty może wzbudzić, nie? Zobacz, ile może wzbudzić w tobie starych rzeczy, które gdzieś siedzą w tobie i w ogóle jakby ich nie było. Właśnie Słowo Boże jest po to, żeby wzbudziło w nas to, co jest potrzebne na ten czas. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Tak.
Ksiądz Jurek zajmie się teraz, ponieważ mamy dla was taki pomysł. Oczywiście <clears throat> w wolności, ale chciałbym, żebyście go zobaczyli. To jest 35-minutowy, nie? Około 40-minutowy pomysł. Wiem, że może nie powiedzieliście o tym w domu, a to taka nasza trochę była taka zaskakiwajka. Tak byśmy to nazywali. Ale coś niesamowitego. Wiecie, po tym filmie można rozwiązywać mnóstwo, rozwiąże wam się mnóstwo ciekawych problemów, jakie macie między mężem a żoną. Ten film jest o tym, jak mózg kobiety jest inny od mózgu mężczyzny. Wszyscy mogą to oglądać. Nawet dzieci mogą się przy tym pośmiać. Nawet dzieci mogą się przy tym pośmiać. Zanim jednak się to stanie, chciałbym, żebyście się teraz w tych grupach, jakie jesteście, my puścimy wam muzyczkę, a was będziemy prosili, żebyście się podzielili między sobą w tych małych grupkach, tak po cichu, spokojnie, podzielili się ze sobą tym, jak czuliście się w czasie tej medytacji. Co to słowo was wywołało? Tu są takie pytania jakby pomocnicze, ale zostawię wam te pytania do domu. Natomiast chciałbym, żebyście powiedzieli choć dwa zdania, każdy od siebie, w tej małej grupce, jak on przeżył te 15 minut, te 20 minut. Nie wstydźcie się siebie, że jesteście swoimi sąsiadami. Ale żebyście mogli się między sobą powiedzieć tak po prostu po kolei. Mam na imię Krzysiek i no zresztą mnie znacie, nie? No i tak dalej, nie? I chciałem wam powiedzieć o tym, jak ja przeżyłem ten czas teraz, dobrze? To tak moja prośba jest taka. I właśnie dlatego chciałbym, żebyście sobie mogli teraz do siebie się zwrócić. Dobrze? My wam delikatnie puścimy muzyczkę, tak? A wy po prostu powiedzcie sobie, jak żeście przeżyli ten czas. Co się wam to dobre, a może tak w małych takich grupkach będzie wam łatwiej, a później się przesiądziecie. Jedna mówi, wszyscy słuchają. Taka zasada. A możecie sobie poprzechodzić między sobą i tak dalej. Jak tam kto, jak tam wam łatwiej. Pogadajcie sobie tak z 5 minut między sobą o tym, jak to słowo w tobie zabrzmiało. Co się tam dobrego stało. Podzielcie się tym.